Waldek, wiem, że jesteś ogromnym fanem żużla.
Tak.
Powiedz nam, czy pamiętasz swój pierwszy mecz żużlowy?
Znaczy nie wiem, czy pamiętam akurat pierwszy mecz żużlowy, ale pamiętam, że chodziłem na mecze żużlowe z moim tatą i z jego kolegami. Miałem, nie wiem, 7, 8 lat, czyli to było lat temu <clears throat> 49, 48. Czas leci, ale to już wtedy chodziłem i który to był pierwszy mecz, to są takie migawki z przeszłości, że gdzieś byłem na tym żużlu i chodziłem na te mecze żużlowe jako dziecko.
A co sprawiło, że pokochałeś ten sport?
A nie, to dopiero później pokochałem ten sport, bo na początku to był hałas, było dużo ludzi, dla młodego człowieka to była zawsze jakaś atrakcja, a sport pokochałem trochę później, wtedy kiedy zaprzyjaźniłem się z Dariuszem Śledziem, który jeździł u nas w drużynie, w motorze, no i zacząłem już jakby ten żużel bardziej rozumieć i dowiedziałem się, tak jakby zgłębiłem, dowiedziałem się, na czym ten sport polega, no i wtedy już wiedziałem, o co tu chodzi i pokochałem sport.
Masz jakiegoś ulubionego zawodnika z naszych obecnych zawodników motoru?
Znaczy, kocha się wszystkich zawodników swojej ulubionej drużyny, ale wielką sympatią pałam chyba do tych najmłodszych i Bartosz Bańbor to jest w tej chwili taki chłopak, którego lubię i strasznie jestem ciekawy, jak potoczy się jego kariera, jak się rozwinie. No to taki diament, który trzeba szlifować i zobaczymy, jak to wszystko się potoczy.
Czy potrafisz nam przywołać jakąś zabawną sytuację podczas meczu żużlowego?
Tak, tak. Kiedyś ten stadion jeszcze troszeczkę inaczej wyglądał, ale mniej więcej gdzieś w tym miejscu. Siedziałem na meczu żużlowym razem z takimi moimi kolegami z osiedla, to osiedle LSM, osiedle Słowackiego, więc taka lekka gangsterka. I wtedy jeszcze ówczesny mistrz świata, pan Kasperek, robił akrobację nad stadionem. I w pewnym momencie miał taki popis, że leciał taką piką w dół prosto na nas. I naprawdę wyglądało to dosyć groźnie i wyglądało, że no może się nie wyrobić, ale wyrobił się w ostatniej chwili, a całe towarzystwo tak siedziało to obok niej. Nie no, spękał. Także to może nie do końca było żużlowe, ale to było na meczu żużlowym i powiem, że ja się przestraszyłem, a oni wszyscy, nawet im powieka nie mrugnęła.
Podczas meczy żużlowych u nas zawsze jest pełna publiczność. Czy ty lubisz występować przed pełną publicznością, czy wolisz bardziej kameralne występy?
Znaczy nie, no oczywiście, że jakby jeżeli występujemy w jakimkolwiek miejscu, no to najlepiej, kiedy ta sala jest zapełniona, ale my nawet staramy się unikać dużych obiektów, wolimy miejsca takie bardziej kameralne, teatralne, bo wtedy z tą publicznością mamy lepszy kontakt, ale jeśli chodzi o widowiska sportowe, no to w Lublinie atmosfera jest zawsze fantastyczna, więc oby ten stadion był cały czas pełny. Fajnie, jak byłby nowy,
Mamy nadzieję.
także jak najszybciej, żeby to się stało i żeby był jak największy, żeby wszyscy, którzy są zainteresowani, mogli na niego się dostać.
I ostatnie pytanie. Czy miałeś kiedyś problem z wypełnianiem programu żużlowego?
Jasne, że tak, dlatego przestałem go wypełniać. <laughs>
<laughs> Czyli obecnie nie robisz tego podczas meczu, nie interesuje.
Nie, w ogóle się nawet tym nie interesuję. Dla mnie w tej chwili jest istotne, że ktoś ma wygrać, jakby to jakieś punkciki, te statystyki i tak dalej są mało istotne dla mnie. Po prostu liczy się wynik, oglądamy bieg po biegu, widzimy. Czasami rzeczywiście wiem, bo jak czasami się spojrzy w program, to może się okazać, że sam wynik wcale nie znaczy, że jakaś drużyna tak łatwo wygrała. Szczególnie jak się jest na meczu, to widać, że mecz był bardzo zacięty, chociaż wynik wcale tego jakby nie odzwierciedla, ale znam takich, którzy się tam w tych programach tam dłubią, zbierają. Nie, mi to jest niepotrzebne. Ja chłonę atmosferę, jest fajnie, liczy się, że nasza drużyna wygrywa. A to, że tam tu jakieś punkciki zapisane, notatki, statystyka, mam za słabą pamięć do takich rzeczy, a to jest jeszcze w dodatku trochę skomplikowane.
Bardzo Ci dziękuję za dzisiejsze pytania i odpowiedzi. Bardzo miło było mi Cię poznać.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję i do zobaczenia.